Witamy Państwa niezwykle serdecznie. Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz.
Zapraszamy na mecz z nadzieją, że wspólnie przeżywać będziemy wielkie emocje. Brawo, czyste, udane wejście na skrzydle. Robi się niebezpiecznie. Czy to wykorzysta? Toni Kroos. Dobrze w pole karne. Mario Gomez. Szkoda, słupek. Piłka poza boiskiem. Mario Gomez. A teraz Schweinsteiger. Kroos. Ale świetnie zgubił obrońcę. Ma szansę dograć w pole karne. No, słynne są jego precyzyjne dośrodkowania. Piłka podkręcona. Zobaczmy. João Moutinho. A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo. Atak Portugalii. Jerome Boateng. Dobry przechwyt na połowie rywala. No i od razu ruszają z atakiem. Ozil dośrodkował. Bramka i prowadzą w tym meczu. Ależ urwał się spod opieki głową, umieścił pięknie piłkę w bramce.
Znakomite zagranie, jak i cała akcja. Doprawdy był to zapierający dech w piersiach gol. Myślę, że będziemy długo wspominać tę bramkę.
Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Helder Postiga. Ozil. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Nieudana akcja. Fatalne podanie, no i strata. Dobrze, skrzydłem, może dogrywać. Przy piłce Schweinsteiger. Raul Meireles. Czy to wykorzysta? Szansa! Gra zostanie wznowiona z rzutu rożnego. Źle wykonany rzut rożny. Przeciwnik przejmuje piłkę.
Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Gomez. Miller. No, może centrować w pole karne. Obrońca znakomicie zablokował dośrodkowanie. Marco Reus. Schmelzer. Mario Gomez. No teraz zagrał z wykorzystaniem bramkarza. Kroos. Marcel Schmelzer. Toni Kroos. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Czy to wykorzysta? No, będzie gol? Za moment wznowienie rzutu rożnego. Gomez! Brawo! Zdecydowanie, świetnie wybił tę piłkę. Bramkarz i partnerzy są mu wdzięczni. Marco Reus i Schweinsteiger. Na prawej stronie jest nieobstawiony partner. Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Piłka poza boiskiem i będzie rzut rożny. Widzą Państwo statystyki i spójrzmy na liczbę oddanych strzałów przez obie drużyny. Przy piłce Schweinsteiger. Oddaje strzał! Ależ spudłował.
Źle przyjął piłkę i nieczysto strzelił.
Wybili piłkę, ale Hummels! Dobre to podanie głową. Hummels. Marco Reus. Bruno Alves. I Schweinsteiger. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę w strefie obrony rywala. Czyste, udane wejście i świetnie przejął piłkę na połowie rywala. Helder Postiga. Helder Postiga. João Moutinho. On nie przepuszcza żadnej okazji do strzelenia bramki. No i strata piłki. Przejmuje piłkę na własnej połowie. Mario Gomez. Gra tego gracza powinna nam dzisiaj sprawić przyjemność. W polu karnym czyni prawdziwe spustoszenie. Gomez! Jest! Znakomicie!
Jak go pozostawi się bez opieki, to przecież główkować potrafi.
Świetne uderzenie, takie można oglądać bez końca. Nie byłoby tej bramki, gdyby nie fantastyczne wejście w tempo i zagranie głową.
And the goal scorer for Germany in the 39th minute, number 23, Mario Gomez.
Nani. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Czy utrzyma się przy piłce? Świetnie Cristiano Ronaldo minął obrońcę. Raul Meireles. No i piłka wyszła poza pole gry. Teraz Lahm. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. No i Cristiano Ronaldo. Ma szansę! To może być bramka! Nani! Próbował, ale stracił piłkę. Czy uderza? Mamy bramkę, proszę państwa! Ależ bramka, Włodek.
Tak, wielkie brawa za ten strzał, ale podanie otwierające drogę do bramki było fantastyczne.
Goal for Portugal in the 45th minute, number 17, Nani.
Gol był rzeczywiście wyjątkowej urody. Piłka po drodze dotknęła jeszcze słupka i wpadła do bramki.
Gomez. Szansa! Wrzucił w pole karne. Ozil! Niemcy zdobywają gola! Ależ urwał się spod opieki i głową umieścił pięknie piłkę w bramce.
Znakomite zagranie, jak i cała akcja.
Goal for Germany in the 45th minute, number 8, Mesut Ozil.
Znakomita główka. Precyzyjnie trafił tam, gdzie chciał. Bramkarz był bez szans.
João Moutinho. Stracili, ale odzyskali piłkę. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Helder Postiga. Toni Kroos. 3-1 to rezultat po pierwszych 45 minutach.
Coming up at half-time is going to be a display from the police dog display team, so stay in your seats for that.
Zaczęli. Druga połowa. Przypominam, Niemcy prowadzą. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Fabio Concentrao. Czy to wykorzysta? No, będzie gol? Gol! Bramka dla Niemców. Jest nie do upilnowania, niezwykle skuteczny. To jego drugie celne uderzenie. Różnica klas obu zespołów jest dzisiaj aż nadto widoczna.
And the goal scorer for Germany in the 49th minute, number 8, Mesut Ozil.
Helder Postiga.
Nani. No, udało mu się uwolnić spod opieki. Będą mieli szansę, będą wykonywali rzut rożny. Cristiano Ronaldo. Próbowali, ale nie udaje się zmniejszyć przewagi rywala.
Widać, że ćwiczyli ten fragment na treningach. Obrona była zagubiona, jednak i tym razem nie zdobyli gola.
Miguel Veloso i Schweinsteiger. Dobre przejęcie, brawo. Ładnie piętą dograł. Podaje z powrotem. Groźnie, ale zdążyli na czas. João Moutinho. Czy to wykorzysta? Strzela! No, prosto w zawodnika z pola.
We have got one substitution.
Będzie zmiana w zespole Portugalii. Fabio Concentrao. No brawo, świetne wyjście z wodem. Brawo, czyste, udane wejście na skrzydle. Ma do kogo podać. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Gomez. A teraz Schweinsteiger. Czy to wykorzysta? Jest okazja? Wybija, ale piłka wciąż w polu. No, był gdzie być powinien. Dobre wybicie głową przez obrońcę. Nani. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Helder Postiga. Czy to wykorzysta? Pospieszył się z wyjściem, szkoda. Była szansa na gola, jest spalony. Aż trzech graczy za moment wejdzie na boisko. Philipp Lahm teraz i Schweinsteiger. Cała seria podań, aż przyjemnie patrzeć.
Substitution in progress.
Portugalia dokonuje zmiany. No i Cristiano Ronaldo. Raul Meireles. Hugo Almeida. Ładna akcja skrzydłem i szansa na dośrodkowanie. Zapewne będą dośrodkowywali z rzutu rożnego. Miller. Czy to wykorzysta? Dośrodkował? Dobra centra, oby tego nie zmarnował. Brawo, interwencja na najwyższym poziomie. Bruno Alves. Pepe. Czeka na nadbiegających kolegów. Mario Gotze. A obok kolega z zespołu. Hummels. Piękny gol! Ależ urwał się spod opieki i głową umieścił pięknie piłkę w bramce.
Znakomite zagranie, jak i cała akcja.
And the goal scorer for Germany, in the 78th minute, number 7, Bastian Schweinsteiger.
Bramkarz był bez szans. Znakomita główka. Precyzyjnie trafił tam, gdzie chciał.
Nastawili się dzisiaj na atak i rywale nie mają kompletnie nic do powiedzenia. Kroos. Mirosław Klose teraz. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Goście nie pozostawiają gospodarzom żadnych złudzeń co do wyniku meczu.
Te milczące trybuny są dowodem na to, że nikt już nie wierzy w sukces.
João Moutinho. No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony. Będzie zmiana w zespole Portugalii. Czy to wykorzysta? Będzie strzelał? Piekielnie silny strzał, ale broni. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. No, strzela! Strzał został zablokowany. Nani. Bruno Alves. Strata w środkowej strefie boiska. Spójrzmy dośrodkowanie. Ładnie, celnie, tylko to wykorzystać.
João Moutinho. Nani. Czy utrzyma się przy piłce?
Fourth official has indicated at least 2 minutes of added time.
João Moutinho. Jest zawodnik na czystej pozycji. Jest szansa. Brawo! Gol! Spójrzmy na tę bramkę ponownie. To jest gol na otarcie łez.
Portugalia przegrywa kilkoma golami.
Goal for Portugal in the 90th minute, number 7, Cristiano Ronaldo.
João Moutinho. Toni Kroos. Cristiano Ronaldo. 5-2. Takim wynikiem kończy się dzisiejsze spotkanie.
Please remember there will be a 15-minute delay at the end of the game to allow the supporters to leave safely.
Zaczęli imponująco. Pierwszy mecz naprawdę znakomity.
Komplet punktów i zapowiada się udany sezon, tym bardziej, że naprawdę wyglądają, że są w formie.
Pora się żegnać, a żegnają Państwa Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz.